Siemano, widziałeś lub słyszałeś może o stronie Eneba? Eneba zajmuje się oczywiście, jest to strona, gdzie możemy sobie kupić fajnie gierki, oczywiście po taności. Jak możecie zauważyć, mamy oczywiście tutaj farminga za 90 zł. Oryginalnie chyba na Steamie, z tego co ja wiem, jest za 130 zł. Także jeżeli ktoś jest może zainteresowany, to macie link w opisie do promocji. Możecie skorzystać z mojego kodu. Nie tylko to oczywiście znajdziecie farminga, ale także inne gry. Macie tutaj dużo oczywiście do wyboru, jeśli chodzi o kategorie. Macie gry, kody podarunkowe oczywiście na Xboxa gierki, także znajdziecie na pewno coś dla siebie, także jeżeli chcecie, jesteście zainteresowani, to oczywiście link macie w opisie. Zapraszam bardzo serdecznie do wyboru oczywiście do koloru. Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek. Ja was witam ze serii Na Boćkowie. Oczywiście na początku tego materiału standardowo proszę o zostawienie łapki w górę pod dzisiejszym oczywiście odcinkiem. Nie zapomnijcie także o subskrypcji na kanale, bo lecimy po 41 tysięcy subskrypcji. Chciałbym wszystkie nowe osoby oczywiście, które jeszcze nie słyszały oraz nie wiedziały, bo to w sumie widzowie jest nowa informacja. Chciałbym was zaprosić na nowego Discorda oczywiście YouTube'owego, który macie link w opisie. Także jeżeli używacie, macie Discorda, to zapraszam wszystkich oczywiście bardzo serdecznie, link w opisie. Macie właśnie link do Discorda nowego, także jeżeli chcecie, to dołączajcie, jeżeli nie, to nie musicie dołączać. Oczywiście także zapraszam na grupę na Facebooku, Szwagier Pipcie, link macie podany także oczywiście w opisie. No i zapraszam oczywiście na stronę Eneba, także macie link w opisie, możecie sobie zakupić jakieś fajne gierki. I napiszcie oczywiście hashtag dzisiejszego nowego filmu, znaczy się, napiszcie hashtag dzisiejszego filmu w komentarzu, oczywiście hashtagiem będzie hashtag nowe, a ja wam przypnę serduszko. I co widzę w dzisiejszym nowym odcineczku? Tu dokładnie widzowie, jak widzicie, oczywiście na poprzednim było, że pojechaliśmy na targi. No i oczywiście widzowie, z tych targów zakupiliśmy widzowie nowe oczywiście nabytki. Jak możecie zauważyć, oczywiście mamy taką przetrząsareczkę oczywiście tutaj do siana. Taki karuzela pająk, można w sumie widzowie to powiedzieć. Także to nam się widzowie przyda, jak dobrze wiecie. Szukaliśmy widzowie maszyn oczywiście pod siano oczywiście, bo trawę będziemy widzowie prawdopodobnie kosić w dzisiejszym odcinku. Także ja tak jak mówię, będziemy oczywiście kosić sobie trawę w dzisiejszym odcineczku. Więc mamy oczywiście kupioną kosiarkę. Kosiarka oczywiście widzowie jest kosiareczka Agrofamarol Z105 łamane przez 1, oczywiście taka oto famarolka, agromecik, oczywiście plandeka jest założona i tak to się prezentuje, co nie? I oczywiście Wszystko musimy, widzowie, czymś pozgrabać, czyli oczywiście, widzowie, zgrabiarka gwiazdowa, oczywiście piątka, także oczywiście została to zakupiona. Myślę, widzowie, że nabytki się oczywiście, myślę, że wam się podobają. Jeżeli tak, to tak jak mówię, napiszcie oczywiście, widzowie, w komentarzu, co sądzicie. Powiem wam tak, jeśli chodzi o pieniądze, to temat jest taki, że póki co ja to, widzowie, kupiłem za kwotę nieokreśloną. To znaczy, że tak, kosiarkę dostałem za darmo, za to, widzowie, że będę ją prezentował na odcinku, a po lewej stronie oczywiście gwiazdówkę i po prawej stronie tutaj przeczesareczkę musiałem zakupić. Koszt takiej karuzeli wyniósł mi, widzowie, 3000 zł, a za gwiazdówkę 1000 zł, także 4000 zł zainwestowałem, widzowie, w dzisiejszym odcinku. Myślę, widzowie, że to jest dobry zakup. Jeżeli tak sądzicie, to też napiszcie w komentarzu i dajcie łapkę pod dzisiejszym odcinkiem, bo później oczywiście zapomnijcie dać łapki w górę i niestety ja będę bez łapki w górę w dzisiejszym odcinku. A jak dobrze wiecie, łapka w górę oczywiście pozycjonuje film i motywuje do dalszego nagrywania na YouTube, także dajcie łapkę w górę i oczywiście nagrywajcie i oczywiście oglądajcie. Dobra, więc tak, ja nie przedłużam, odepniemy sobie, widzowie, oczywiście dwukołówkę i w dzisiejszym odcinku myślę sobie pojechać 62, bo rotacyjna, widzowie, oczywiście pod 28 będzie ciężko, więc tak, ja sobie oczywiście, widzowie, wsiadam sobie do 28, bo pierwsze będziemy musieli sobie tutaj oczywiście uporządkować oczywiście te nowe nabytki. Będziemy musieli tu właśnie porozmieszczać po całym gospodarstwie. Już myślę sobie, gdzie dać tego pająka. Pająka myślę sobie, daję sobie postawić sobie tutaj koło rozsiewacza oczywiście. Koło rozsiewacza, widzowie, tutaj od nawozów, czyli tutaj sobie, widzowie, oczywiście to umieścimy. Bo ten, widzowie, powiem wam, że ten rozsiewacz, widzowie, znaczy się ten rozsiewacz, ta karuzela pająk, w sam raz, widzowie, identyko pasuje, widzowie, po 28, bo taka, widzowie, to malutkie, takie wiecie, zgrabniutkie, także to pasuje idealnie. A kosiarka, widzowie, taka sam raz pod 62, myślę, widzowie, że będzie ok. Teraz tak, zgrabiareczkę sobie podpinamy, zgrabiareczkę sobie podnosimy, kurwa, podnosimy sobie zgrabiareczkę, zgrabiareczka jest podniesiona i zgrabiareczkę sobie postawimy, myślę, że tutaj zgrabiareczka będzie postawiona. I zostaje nam, widzowie, kosiarka rotacyjna. Kosiarka oczywiście, widzowie, rotacyjna będzie postawiona, prawdopodobnie nie będzie postawiona, bo będziemy, widzowie, teraz zapalali sobie oczywiście 62, dajcie łapkę w górę po dzisiejszym filmem. Zapalamy sobie, widzowie, oczywiście 62, odpalamy sobie koguty halogeny, elegancko zapalone jest. I teraz tak, podpinamy sobie oczywiście tutaj tą kosiareczkę, otworzymy se bramę i jedziemy oczywiście widzowie w dzisiejszym odcinku, jak dobrze wiecie, kosić trawę. Dokładnie widzowie tak, jedziemy kosić trawę. Za niedługo widzowie będzie oczywiście impreza z okazji otwarcia SKR-u. Dokładnie widzowie tak, za niedługo widzowie otwierają SKR, dowiedziałem się, dostałem zaproszenie ogólnie widzowie na SKR. Na otwarcie SKR-u, zobaczycie kombajny, ciągniki, przyczepy, będzie widzowie wielka biba, będzie impreza, będzie pipciu. Także zobaczycie, widzowie, będzie odcinek oczywiście specjalny. Jeżeli chcecie go zobaczyć, to dajcie łapkę w górę pod dzisiejszym oczywiście odcinkiem. Bez łapki w górę się widzowie nie obejdzie, także łapka w górę musi być zostawiona pod dzisiejszym filmem. Jeżeli zobaczę, że będzie dużo łapek w górę, to będę oczywiście wiedział, to będzie równowartość oczywiście tego, że będę wiedział, że chcecie odcinek z SKR-u, otwarcia SKR-u oczywiście. Dobra. Koszarka oczywiście podczepiona, plandeka widzowie oczywiście jest ruchoma, tak dokładnie, a tylko z tej strony się rusza plandeka. Tak, widzowie, tylko z tej strony się oczywiście widzowie rusza plandeka. Jedziemy sobie elegancko na poletko. Ten, kto widzowie był ostatnio na live streamie, ten dobrze wie, że oczywiście żeśmy sobie tutaj robili małe obrządki, porządki oczywiście na sejwiku. Skosiłem sobie jęczmień, owies, pszenicę, poprasowaliśmy, pozbieraliśmy. Oddałem prasę oczywiście sąsiadowi, któremu wypożyczyłem. Kostki oczywiście zostały sprasowane i dane oczywiście do garażu. Tam do góry oczywiście na strych. Wszystko zostało widzowie uporządkowane, także w sumie mówię, ten kto był na streamie, ten dobrze wie oczywiście co było robione i też wam widzowie zapowiadam, że dzisiaj może prawdopodobnie wieczorem będzie live streaming, także zapraszam. Oczywiście przedłużany live streaming, wiecie, godzinka tam prawdopodobnie ode mnie będzie, no godzinę widzowie czasu będzie live stream ode mnie dodane i resztę to wiecie, będzie przedłużane, także ile się przedłuży, to w sumie zależy od was, nie? I teraz widzowie wielka tajemnica i wielka sytuacja, co się wydarzy, czy ta 62 da radę oczywiście z tym rotacyjną i widzowie powiem wam, że daje radę, 15 na godzinę, także myślę widzowie, że to jest odpowiedni oczywiście ten tempomat, znaczy się to ile na godzinę widzowie jadę z tą kosiareczką, myślę widzowie, że to jest odpowiedni oczywiście dobrane tempo oczywiście do koszenia tą kosiareczką. Chyba tak, bo wiecie, 15 na godzinę to w sumie jest ok. Myślałem, że to będzie mniej się jechało z tym, że właśnie on nie da rady, tylko żebym za chwilę kurwa tu do wody nie wjechał, do tego rowu znaczy się, bo wtedy widzowie dopiero będzie problem. Myślałem, tak jak mówię, że będę jechał mniej, nie tak szybko jak teraz, ale okazało się widzowie, że jadę dosyć z szybką prędkością, także widzowie spoko, że tak to wyszło, że jedziemy z szybką prędkością, 15 na godzinę, tak jak mówię, myślę, że to jest widzowie odpowiednia prędkość oczywiście do koszenia taką kosiareczką. W kolejnym sobie odcineczku Będziemy ją sobie przecząsać oczywiście i testowali kolejne nowe nabytki, bo w dzisiejszym odcinku, tak jak dobrze wiecie, testujemy sobie oczywiście tylko i wyłącznie kosiareczkę. Kosiareczka dzisiaj jest, widzowie, testowana na odcinku, tylko i wyłącznie, bo wiecie, mamy tylko to, także widzowie tylko to ogólnie testujemy, co nie? A też tylko mamy to, no kupiliśmy gwiazdówkę jeszcze i oczywiście przeczosarkę, ale ogólnie będziemy testowali te wszystkie rzeczy. Znaczy się przeczosarka będzie testowana i zgrabiarka na jednym odcinku, bo to wiecie, bo to ogólnie będzie prasowanie, zgrabywanie i przeczesanie będzie chyba prawdopodobnie na jednym odcinku, wszystko się zrobi. A jak nie, to się po prostu rozłoży też na live'ika, co nie? No ale tak jak mówię, sianokosy są, widzowie, rozpoczęte w dzisiejszym odcinku oczywiście. Pierwszy pokos oczywiście, koszenia. I powiem wam, że to kurwa idzie elegancko taką kosiareczką. Myślałem, że tam pod 62 nie będzie pasowało to. Ta kosiareczka, że będzie tam za duża, coś tego. No i ogólnie tak pisaliście, bo wiecie, ja wam zadałem to pytanie na odcinku poprzednim. Co chcecie, czy chcecie właśnie kosiarkę osę, czy chcecie właśnie tą kosiarkę, czyli tą kosiarkę rotacyjną. No to właśnie żeście widzowie wybrali, że chcieliście kosiarkę rotacyjną, także macie oczywiście widzowie kosiarkę rotacyjną oczywiście na odcinku. Tak jak żeście widzowie chcieli, to jest właśnie ten nowy nabyteczek i myślę widzowie, że nie pogardzicie oczywiście tym nowym nabyteczkiem. I oczywiście myślę, że przyjmiecie ten odcinek tutaj pozytywnie, że bo sami żeście widzowie wybrali, chcieliście rotacyjną, nie chcieliście kosiarki osy, bo no to w sumie widzowie tak, bo kosiarka osa widzowie to jest jednak taki już dosyć starodawny widzowie sprzęcik oczywiście, a my to widzowie potrzebujemy tutaj już konkretnego sprzęciku, bo jak wiecie, trzeba się powoli rozwijać, bo kurwa, no przecież nie będziemy widzowie stać w miejscu. Za niedługo widzowie też prawdopodobnie zakupimy nowy ciągnik, a ciągnikiem widzowie nowym to na pewno będzie ciągnik, który będzie posiadał tura, bo jak wiecie, kosiarkę, znaczy się za niedługo już po tych kostkach nie będziemy sobie robić kostek, także nie będziemy prasowali właśnie kostek, nie będziemy prasować, tylko po prostu będziemy robić w bele, także jeżeli bele, to potrzebujemy właśnie tura z ciągnikiem i wiecie, widły i będziemy po prostu normalnie ładować na przyczepę. To są właśnie widzowie plany na kolejne odcinki na Boćkowie, także myślę, że trzeba będzie jakoś zarobić te pieniądze. W sumie jakoś tam pieniądze są, bo wiecie, ja na te pieniądze 4000 zł w sumie to widzowie niedużo nie wydałem na to, na te nowe nabyteczki. Także jeszcze troszkę coś tam mi zostało, a wiecie jak dobrze jest do sprzedania owiec, pszenica i jęczmień. Jeżeli widzowie to sprzedamy na odcinku za niedługo, to myślę widzowie, że na kolejnych niektórych... Kurwa, za niedługo widzowie na odcinkach się pojawi nowy nabytek i będzie widzowie to ciągnik. Jaki chcecie ciągnik, z jakimś turem, to napiszcie właśnie w komentarzu, co byście chcieli. Ja rozważę widzowie wszystkie tutaj opcje, wszystkie możliwe te sobie posprawdzam. Zobaczę widzowie, co napiszecie. Poczytam komentarze i oczywiście.
No i oczywiście, tak jak mówię, wybiorę, widzowie, któryś z tych ciągników w komentarzu i zakupi się po prostu go na odcinku. I będziemy oczywiście go mieli i powoli się rozwijali, bo tak jak mówię, nie będziemy cały czas stali w miejscu. A też oczywiście trzeba iść do przodu i tak jak mówię, nie będziemy już się bawili w kostki. Dosyć tutaj problematyczne to jest i dosyć dużo roboty z tym jest. Także ja chciałbym tutaj po prostu już zacząć coś innego robić i po prostu w belę iść, co nie? Bo wiecie, bele to jednak łatwa sprawa, wiecie, kostka taka wielka, bela dużo oczywiście okrągła i wiecie, tylko się podjedzie turem, się wbije, załaduje się na przyczepę, z tyłu się podepnie jeszcze obciążnik, żeby czasem widzowie tam gdzieś z tyłu nie podnosiło i po prostu prosta sprawa, się oczywiście załaduje na przyczepę, się zawiezie na gospodarkę, poukłada się i tyle, nie? A wiecie, z kostkami jest robota, bo to wiecie, bo to, żeby też grać realnie, to coś nie będziemy widzowie tutaj używali oczywiście tego modu na tej przyczepę, wiecie, autoload i wiecie, i no takie bez sensu, nie? A tak wiecie, na przyczepę właśnie ładować i to się weźmie, kupi się prasę belującą, przyczepa będzie ciągnik oczywiście nowy kupiony z turem, także będziemy sobie właśnie ładowali i takie to będzie bardziej realniejsze. No i też oczywiście widzowie to wchodzi w skład to, że trzeba będzie też kupić zarazem prasę belującą, dokładnie tak. No i tu też widzowie kolejne wydatki, oczywiście kolejne pieniądze, ale to mówię, na spokojnie jakoś się ogarnie. Póki co widzowie to z tego skoszonego pola, z tego jęczmienia, z pszenicy i z owsa mamy pieniądze, no maksymalnie na ten ciągnik możemy kupić lub prasę na spokojnie, ale myślę, że pierwsze się kupi prasę, bo jak dobrze wiecie, żadny widzowie ciągnik, ten który mam na gospodarstwie, nie pociągnie na prasy belującej, bo no nie ma szans. Także trzeba będzie widzowie pierwsze kupić ciągnik, a później prasę, nie? No i oczywiście jak się kupi, to widzowie kupi się od razu chyba ciągnik z turem, no chyba że będzie widzowie jakiś specjalny odcinek, że będzie po prostu zakładanie tej prasy, zakładanie tego właśnie tura się kupi, tego tura się będzie zakładanie. Ale myślę, że nie, że po prostu będzie się kupi od razu tur chyba tur z ciągnikiem i od razu widzowie będzie po prostu już kupione i będzie założone, także myślę, że chyba lepiej tak. Powiem wam, że tej łąki nie ma dużo, nie ma mało i też nie ma dużo, co nie? Ale myślę, że taka łąka na początek 5 krów chyba widzowie jest odpowiednia. W sumie nie wiem jak na... No chyba będzie widzowie ok, myślę, że taka łąka na 5 krów to w sumie widzowie chyba jest odpowiedni gabaryt, tak myślę. No tak widzowie myślę, że to chyba widzowie jest odpowiedni. Jeżeli będzie za mało, to się po prostu dokupi jeszcze jedną małą łąkę. I to myślę widzowie, że tamtą, która jest tam o z przodu, ona widzowie jest taka dosyć malutka, bo to widzowie w sumie nie jest taka duża. Także myślę widzowie, że ona będzie w sumie chyba odpowiednia pod te 5 krów, bo a chcę widzowie kupić jak najwięcej, to w sumie będzie tylko 10, nie? Na razie będzie 5, a później będzie 10. I te dwie kukurydze, które tutaj mam, to prawdopodobnie się zrobi na kiszonkę. Postawi się widzowie jakiś silos z tyłu, silos się postawi z tyłu na kiszonkę jeszcze i będzie w sumie chyba Gitareczka. Dobra, pokosiliśmy, pokazałem widzowie wam w dzisiejszym odcinku nowe nabyteczki, zapytałem was się o parę spraw. Jeżeli wam się dzisiejszy odcinek podobał, to pamiętajcie, że żeby stawić łapkę w górę po dzisiejszym oczywiście odcineczkiem. Nie zapomnijcie także o subskrypcji na kanale, bo lecimy po 40 tysięcy subskrypcji, napiszcie hashtag nowe, ja przypnę serduszko, widzimy się prawdopodobnie wieczorem na livestreamie, także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na przedłużonego oczywiście livestreama. Trzymajcie się, miłego dnia wam życzę, dzięki za oglądanie, do następnego. Nara!